Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj na warsztat wjeżdżają niesamowicie fajne maszyny do pięciu dyszek. W tym zestawieniu szukamy benzynowego sportowca z krwi i kości, bo życie jest za krótkie, żeby jeździć dieslami. Dlatego jeśli upewniliście się, że subskrybujecie, to ja zapraszam do odcinka. Ale zanim zaczniemy, wielkie podziękowania patronom kanału, a w tym momencie to raczej patronowi. Jeśli chcesz zostać częścią zespołu i wesprzeć kanał, link znajdziesz w opisie. Że najpierw zaczniemy od czegoś, co nie jest jakoś specjalnie najdroższe w tym zestawieniu, ale przynajmniej da wam wiatr we włosach. Mazda M X pięć N C, czyli mały roadster, który spuszcza w pier... większości fur na drodze. My na potrzeby tego zestawienia będziemy polować na wersję stusześćdziesięciokonną, czyli tą z dwulitrowym wolnosącym benzyniakiem. Ale zanim ktoś mi napisze, że co? Sportowe? sto sześćdziesiąt koni? Tak, bo waży zaledwie tysiąc sto kilogramów, co przy tej masie fura ma na blacie setkę delikatnie powyżej siedmiu sekund. Czy to źle? No nie do końca. Nie wszyscy chcą mieć czterysta koni pod maską, chociaż nie wiem, kto by nie chciał, no ale istnieją tacy ludzie, którzy cenią sobie dynamikę, sportowe prowadzenie i lekkość tego modelu. Fura sama w sobie jak to Mazda. Wygląda dobrze, wiecznie uśmiechnięta albo zdziwiona. W końcu nie ma się co dziwić. Też bym się uśmiechnął, jakbym taką jeździł. To jest totalnie niepraktyczne auto. Dwumiejscowe, z bagażnikiem, który zmieści co najwyżej dwie skrzynki piwa, ale totalnie zajebiste. Dostajecie w pakiecie z tym samochodem silniki jeden osiem albo dwa zero oraz jedyny słuszny napęd, czyli na tylnią oś. A uwierzcie mi, w połączeniu z czterema metrami długości i lekką masą ten samochód wywija dupką jak matka twojego kumpla na imprezie rodzinnej. No jest szał. To auto to jest dosłownie generator frajdy. Niska masa, dobre przyspieszenie, napęd na tył, piękna kobitka albo równie fajny kumpel na siedzeniu pasażera, otwarty dach i wysokoobrotowy silnik. Taka jest Mazda M X pięć. Z tym samochodem macie gwarancję, że laseczki będą się w oknach dusić. Kurwa, sam bym się dusił, to zajebista fura. Mało pali, dobrze jedzie i nawet bardzo dużo osób jeździ tym na tory, bo są specjalne eventy, które organizują wyścigi tymi samochodami, jak na przykład Miata Challenge. To jest połączenie wszystkiego i niczego. Z jednej strony macie małe auto, którym możecie sobie pojechać na zakupy, wakacje, na tor czy odebrać dziecko ze szkoły. Z drugiej, no jakby nie było, to to dziecko zajmuje połowę miejsca w aucie. Czyli co trzeba zrobić? Jak to wygląda w środku? Prosto i dobrze, a pierwsze co nam się rzuca w oczy to tona plastiku. Ale to dobrze, w końcu plastik jest lekki, a jak lekki to sportowy. Nie ma tu za bardzo o czym opowiadać, wszystko zbudowane prosto do bólu, przy czym nie wygląda źle. Wygodne fotele, kiera z multifunkcją i odsuwany dach. Manualnie, żeby jeszcze więcej zaoszczędzić na masie, wiadomo, przecież nie na kosztach. Dla tych, co nie mają garażu i nie ufają dachowi ze szmaty, to uroczyście wam mówię, że możecie na niego napić nawet pół metra śniegu i deszczu i jeśli jest zaimpregnowany, gwarantuję wam, że w środku będziecie mieli sucho jak na pustyni. Oba silniki są zajebiste i nie mają praktycznie żadnych wad. Części są tanie i dostępne w każdym sklepie, a oprócz tego chciałem powiedzieć, że to auto się praktycznie nie psuje, więc z mechanikiem możecie się pożegnać na dobre. Z blacharzem też, bo te modele już nie chcą gnić. Fajne sztuki dostaniecie za około pięć dyszek. Ja tak w przerwie chciałem poinformować, że mamy w sprzedaży zajebiście fajne czapki, bluzy i koszulki, w których poczujesz się jak prawdziwy luzak i największa sigma na tej planecie. To ty z takim merchem jesteś trendsetterem. sto procent bawełna, sto procent stylu, którego nie da się podrobić. Wbijaj na stronę Ciuchy za Ruchy, a z kodem Montana zgarniesz dziesięć procent zniżki na wszystko. Link w opisie, a my wracamy do tematu.
Ale jeśli słyszymy słowo sportowy, to rozumiem, że nie każdy ma ochotę jeździć roadsterem. Dlatego mam dla was coś nietypowego. Otóż Mitsubishi Ralliart osiem, czyli słabsze Evo X. Jeśli w swoim życiu zawsze chcieliście mieć sportowego Japońca, a z pieniędzmi nigdy wam nie było po drodze, to możecie kupić sobie Ralliarta, czyli dosłownie mniej dopakowane Evo. Na auto wygląda po prostu zajebiście, aż kipi od niego wkurzeniem i gwarantuję wam, że będzie siać nie tylko postrach na drodze, ale i wielką zazdrość wśród wszystkich tych, obok których przejedziecie. Może i to nie jest taka legenda jak Polonez Caro, ale zaufajcie mi, za ten samochód jak rano z ryja. Ralliart to jest coś takiego jak na przykład S K od Audi, czyli po prostu usportowiony sedan. Co go łączy z Evo oprócz budy? Silnik. W obu tych silnikach był ten sam motor, czyli cztery B jedenaście T i po prostu w Ralliarcie miał mniejszą turbosprężarkę. Reszta jest taka sama, przynajmniej z tego co wiem i podaje internet. Ale to nie koniec podobieństw. Dostawaliście również napęd A W D w Ralliarcie, co prawda nie jest tym zajebistym S A W C, tylko zwykłym napędem na cztery kapcie. Co prawda niezłym, ale nie jest tak dobry jak w Evo. Zawieszenie i hamulce były totalnie różne. Ralliart ma hebel od Outlandera, a Evo swój, czyli tak w zasadzie jedyną rzeczą, jaką mają tą samą, to silnik, ale spokojnie, reszta też daje radę. Po prostu jest bardziej cywilny. Auto z tym silnikiem o mocy dwieście czterdzieści kunia robiło seteczkę w okrągłe sześć sekund, ale po zmianie turbosprężarki na większą, bez problemu mogliście atakować nawet poniżej pięciu sekund do setki, pod warunkiem, że zmieniliście intercooler i chłodnicę oleju. Fura była oferowana tylko z dwusprzęgłowym automatem, który był mimo swojego wieku zajebiście szybki i brutalny. Jeśli chodzi o wnętrze samochodu, to prawie niczym się nie różnił od swojego mocniejszego brata. Jest sportowo. Kubły, prosta deska rozdzielcza, kierownica wyposażona we wszystko, czego potrzeba, nawet jest tempomat. Ogólnie jeśli chodzi o udogodnienia, to cieszmy się z tego, że jest klimatyzacja i samochód pomieści więcej niż dwie osoby. Jeśli chodzi o eksploatację, to opróżnia portfel szybciej niż ojciec piwo po dwunastu godzinach pracy w kopalni. Nie ukrywam, to świetny samochód, ale utrzymanie tego cuda nie należy do najłatwiejszych. Zresztą znalezienie takiej sztuki również. Na O L X jest tylko jedna sztuka za siedem dych. Ale wałkując temat dalej, idzie znaleźć na grupkach na Facebooku ładne sztuki za pięć dyszek, albo delikatnie więcej. Tylko no trzeba szukać. Ale jeśli chcesz być inny niż wszyscy, to bardzo serdecznie polecam ten model. Jeśli jednak macie w dupie szukanie pół roku swojego ukochanego samochodu, to wychodzę z kolejną świetną propozycją. Renault Megane trzy R S. No i to jest prawdziwy gokart. Legenda głosi, że sam Robert Kubica stwierdził, że będzie tym autem jechał w wyścigu. Pozwólcie, że zacytuję. Wkładam chuj w bolidy i jadę Meganką. Tak powiedział. Serio. W tym aucie nie ma miejsca na półśrodki. Albo chcesz sportowo, albo komfortowo. Jeśli wybierasz to pierwsze, to idealnie trafiłeś, bo Meganka R S jest sportowcem z krwi i kości. Twardo, nisko, szybko. To są nieodłączne elementy tego samochodu. Do tego wygląda zajebiście ponadczasowo i aż ciężko uwierzyć, że to auto może mieć siedemnaście lat na karku. I mimo tego, że jest podobne do cywilnej wersji, to jednak na ulicy bez problemu je rozróżnicie. Przód wkurwiony, jakby miał zaraz odlecieć, napompowana boczna sylwetka i tył, który wyróżnia się pojedynczym centralnym wydechem typu micro U S B. Zajebiste. Sercem tego modelu jest stary i dopracowany do perfekcji silnik dwa zero F cztery R z turbosprężarką typu Twin Scroll, generujący dwieście pięćdziesiąt kunia albo dwieście sześćdziesiąt pięć po lifcie i w najbardziej odjechanej odmianie Trophy. No nie mówcie, że was nie robi sześć sekund do setki i ten wściekły dźwięk.
No robi robotę, przy okazji zyskujecie fajny bolid, żeby lokalnych wieśniaczków w gruzach poustawiać po kątach. Opcjonalnie fura w wersji Cup i Trophy mogła być doposażona w mechanizm różnicowy L S D. Czym się różni wersja Cup od zwykłej R S-ki? Miała zawieszenie beton, prawdopodobnie zrobione ze sprężyn od lokomotywy E P zero dziewięć w barwach P K P Intercity. Innymi słowy, to taka wersja bardziej nastrojona na tor. No dobra, ale jak było w środku? Różnie. W dużej części tych samochodów mogliście spotkać heble Brembo i kubły od Recaro, ale bywało, że były zamiast nich zwykłe stołki, co moim zdaniem nie przystoi przy takim samochodzie. Jako że to flagowa wersja Meganki, to był pełen wypas. Dwustrefowa klima, nawigacja, Bose, kubły i to tyle. Co jest wam więcej potrzebne do szczęścia? No nic. W tym śmiesznym monitorku mieliście jeszcze jedną opcję oprócz słuchania Zenka Martyniuka i oglądania nawigacji. Telemetrię. Zamiast zegarów to macie wszystko na komputerze. Temperatura oleju, wody, doładowanie czy nawet czas okrążenia na torze. A tam ten samochód odnajduje się najlepiej. Absolutnie nie nadaje się na daily, no chyba że ktoś bardzo chce, no to okej. Ale twardość zawieszenia ma porównywalną do wozu drabiniastego. Plomby wypadają. A są jakieś wady? No są, ale nie będą jakoś bardzo uciążliwe. Jako że mamy p*** na masce, to wraz z nią dostajemy delikatne problemy z elektroniką. Ale to już chyba standard w Renault. Zdarzają się wycieki oleju z pokrywy zaworów i nieszczelności w dolocie. Albo szybko zużywające się sprzęgło. Nic wielkiego, serio. Części też bez większych problemów znajdziecie i to nie za miliony monet. Taką sztukę możecie dostać od czterdziestu tysięcy do około pięćdziesięciu kilku za polifta albo wersję Cup w dobrym stanie. Okej, rozumiem, nie każdy lubi jeździć hot hatchami. Dlatego kolejną propozycją, jaką mam wam do zaoferowania, jest Hyundai Genesis Coupe. Świetna koreańska bestia z napędem na tył. Ten samochód to bezpośrednia konkurencja dla Nissana trzysta siedemdziesiąt Z. Tylko pytanie, czy w rdzewieniu? No nie, Genesis w większości przypadków nie ma funkcji autodestrukcji. Fajnie narysowana linia i faktycznie wygląda, jakby jechał, nawet jak stoi. Czyli jest szybki jak stoi, prawie jak Polonez, nie? Wersje, jakie będą nas interesować, to dwa zero turbo oraz trzy osiem V sześć. Możecie go kupić przed liftem, no nie wygląda zbyt dobrze, i po lifcie, gdzie prezentuje się o niebo lepiej. Dwulitrówka przed liftem generuje dwieście dziesięć koni. I tu nie ma zbytnio szału. Wypadałoby delikatny wirusik wgrać. A po lifcie ten sam silnik ma dwieście siedemdziesiąt pięć koni, co jest naprawdę zajebistym wynikiem jak na czterocylindrówkę. Co do tych silników, nie ma co się dobać. Jadą dobrze, nie psują się jakoś super i ogólnie dają sobie radę. A to w połączeniu z napędem na tył daje naprawdę dużo fanu. Niemniej jednak na Reddicie trafiłem na temat tego Hyundai'a i ludzie narzekają, że skrzynie z plasteliny, podobno bardzo często się sypie synchronizator i ciężko jest wbić dwójkę. Oprócz tego Hyundai zje biały lakier w tym aucie i co w niektórych modelach może się złuszczać bezbarwny, co może być wkurzające, szczególnie jeśli kupicie samochód za kupę kasy, a potem trzeba wydać kolejne piętnaście na lakiernika. Trochę lipa. Z wyjątkiem tych przypadków przeważnie mechanicznie nic się nie dzieje. Jeśli chodzi o środek tego samochodu, to ludzie narzekają, że jest tandetny i generalnie spasowany. Ja się na ten temat nie wypowiem, bo akurat w tym konkretnym modelu nie siedziałem. Niemniej jednak mogę powiedzieć, że ciekawie to wygląda. Trzy zegary po środku, od paliwa do ładowania i temperatury oleju. Co ciekawe, w wersji z V sześć budziki pokazują inne wskazania. W dużej liczbie ogłoszeń możecie znaleźć jeszcze automaty. Z nimi nie było większych problemów, a z tego co mi wiadomo, w przedliftowych sztukach z silnikami V sześć był montowany zajebisty Z F. Ogólnie nie powinno być z nimi takich przygód jak z manualem, aczkolwiek serwis będzie odpowiednio droższy. A jak tu jest z częściami? No, może być problematycznie. Raczej ten samochód nie jest często widywany na ulicach, stąd po prostu części może być mniej, albo będą po prostu droższe. W każdym razie samochód jest warty swojej ceny i warto się za nim rozejrzeć. Ostatnią propozycją, jaką dla Was przygotowałem, jest Infiniti G trzydzieści siedem, czyli trzysta siedemdziesiąt Z w innym opakowaniu. Tym autem możecie przejechać kilkaset kilometrów i nie wyjść z niego poskładani w chińskie C, w porównaniu do innych samochodów z tej listy. Sercem tego samochodu jest trzy przecinek siedem litra V sześć wzięty wprost od sportowej Zetki, czyli V Q trzydzieści siedem D E. Piec ma zajebane mocy jak parowóz Tomek, a dokładnie to trzysta dwadzieścia źrebaków, co daje mu sprint do pierwszej sety w pięć i cztery dziesiąte sekundy. Istna katapulta. Legenda głosi, że po przejeździe tą furą na nowym asfalcie robią się kilkucentymetrowe wżery. No nie zmyślam. Jak jest w środku? Klasyka. Od ch- plastiku, trochę skóry, ale w porównaniu do reszty listy można się poczuć jak w salonie spa. Niby to premium, super turbo exclusive, a jednak marka za bardzo w Europie się nie przyjęła. Zresztą nie ma co się dziwić, środek woła o pomstę do nieba. Nie wygląda jak premium, tylko jak tani Hyundai i czterdzieści. Z wyposażenia mieliście w sumie to samo co w każdym aucie, bez jakichś specjalnych smaczków, z wyjątkiem niektórych wersji, z na przykład systemem cztery W S, czyli skrętnych czterech kół, ale tylko w tej najlepszej wersji, czyli G trzydzieści siedem S. No i co? Najważniejsze, to Infiniti, więc jeśli coś się zje, części znajdziesz nawet w dupie. Ogólnie to dobry samochód, który oferuje wam niezłą wygodę, małą awaryjność i stosunkowo tanią eksploatację jak na V sześć. Takie sztuki możecie znaleźć za około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu tysięcy. I to tyle, dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić oceny pod filmem, ja zapraszam na Instagrama, trzymajcie się cieplutko, siema!